Hey, yeah. Hey, you've been running circles round me all night. Yeah. Wondering if I need to up and change my life. Yeah. Pretty picture perfect. Do you see what I see? In your book, I'd be the crook, but you'd look awfully good on me. You look awfully good on me. You look awfully, you look awfully good on me. I can't leave, would you please set me free? Yeah.
I wody jest dość mało, ale wystarczająco, to znaczy mamy tutaj poziom wody około dziewięćdziesięciu sześciu centymetrów. Trzeba pomiędzy kamieniami dość kluczyć, więc nie jest to prosta linia, nie, nie liczy się tutaj tylko siła i szybkość wiosłowania, ale też techniczne manewrowanie pomiędzy kamieniami. Tutaj y, ma bardzo duże znaczenie właśnie obranie linii, którą będziesz płynął, bardziej niż faktycznie jak szybko będziesz płynął.
Kamienna jako rzeka jest świetna, jest niepowtarzalna. Mało mamy takich rzek w Polsce i warto właśnie promować przez tego typu imprezy takie miejsca.
Your book, I'd be the crook, but you'd look awfully good on me. You'd look awfully good on me. You'd look awfully good on me. I can't leave. Would you please set me free? You'd look awfully good on me.